Jak zwykle pozytywny, uśmiechnięty Paweł Pawlak. Jak zareagowałeś, gdy dowiedziałeś się, że KSW zestawiło cię z Damianem Janikowskim?
Bardzo fajnie, mówię, dowiedziałem się na 4,5 tygodnia o tej walce, także dostałem tylko propozycję Damiana i oczywiście powiedziałem, że pewnie bierzemy. Tym bardziej szukaliśmy jakiejś fajnej walki, ja nie ukrywam, że ta walka jest mega fajna, <laughs> ponieważ z Damianem taką gwiazdą w KSW jeszcze tak naprawdę druga walka wieczoru, więc naprawdę super, naprawdę duża rozpoznawalność dla mnie. Sportowo też fajnie, bo Damian jest olimpijczykiem, także mega, mega, mega i chcę jutro się pokazać z jak najlepszej strony i też fajnie zadebiutować w mocnym stylu.
Czy trzeba było mocno zmienić przygotowania do tak świetnego zapaśnika, jakim jest Damian Janikowski?
Na pewno musieliśmy bardziej przycisnąć, tak, bo okres wakacyjny to jest tak, znaczy trenowałem cały czas od czerwca, bo chłopaki się szykowali też na KSW w lipcu, tam ktoś miał jeszcze mieć walkę od nas, ale później wyleciał i cały czas byłem w formie, bo byłem jakby głównym sparring partnerem dla nich, tak samo dużo trenowałem przez to. Ale od czerwca, jak dowiedziałem się o walce, to od razu jest też inna głowa, tak? Od razu jest taka delikatna adrenalinka, większa motywacja i zacząłem bardzo mocno zapierdzielać i myślę, że te 4 tygodnie naprawdę zrobiłem gigantyczne, bardzo mocną robotę i będziecie mogli oglądać Pawlaka przygotowanego na 100%.
Czy długo trzeba było cię namawiać do wejścia do federacji KSW, bo jednak byłeś mistrzem Babilonu?
Nie, no mówię, ja też walczę dla pieniędzy, dostałem najlepszą generalnie propozycję na rynku, więc ją przyjąłem. Wiadomo, też organizacja KSW jest mega medialna, więc też to, nie wiem, czy nawet z partnerami, sponsorami też to generalnie lepiej się później rozmawia, także <laughs> tu nie było dużej dyskusji.
Obawiasz się tych zapasów swojego rywala?
Jestem bardziej ciekawy, to jest taka jakby ciekawość tego, czy obali mnie. Ja mam ogólnie dobre obrony przed obaleniami i nawet czy na treningach u siebie to bardzo ciężko mnie obalić. Także bardziej to jest taka ciekawość, czy mu się uda. No, sam chciałbym go obalić i pokazać, że też mam dobre te zapasy, tak? Tym bardziej mówię, no Damian jest klasykiem, tak, zapasów, to są trochę inne zapasy niż wolne, więc myślę, że powinienem wszystko wybronić. <laughs>
A nie masz takiego wrażenia, że Damian Janikowski zmienił się jako zawodnik, bo na początku jego kariery był chaos w klatce, były też memy z nim, były żarty z Damiana Janikowskiego, a teraz te jego ostatnie pojedynki to był naprawdę gość poukładany, który wiedział, co robi w klatce i ta jego przemiana, jak dla mnie przynajmniej, ona była ogromna. Jestem ciekaw, jak ty do tego podchodzisz.
Tak, dokładnie. Od dwóch walk tak naprawdę zrobił gigantyczny progres, jak dla mnie. Jest taki mądry już w tej klatce, bardziej doświadczony.
I też zmieniał na przykład na Mańkuta, na przykład z tym Gustafssonem, mogę pomylić nazwisko, bo często mylę, ale fajnie, bo na przykład całą walkę w Mańkucie pracował, to mnie też tak trochę zaskoczyło, także to dla mnie też jest duży taki jakby do poglądu sprawa, żeby coś na to wymyślić, bo myślę, że będzie chciał mnie tym zaskoczyć również, ale złapał taką właśnie dojrzałość w tej klatce i już myśli, co robi. Bo na początku wiadomo, czasami skakał, czasami coś robił, tak, i czasami różnie to bywało z tego, ale teraz myśli o tym, co robi, więc na pewno będzie to cięższa walka dla mnie przez to, tak, bo już jest takim, no, prawdziwym zawodnikiem MMA, myślącym, nie?
Był ktoś taki, kto cię zaskoczył odwrotną pozycją. To był Daniel Skibiński, zupełnie się tego nie spodziewałeś i nikt się chyba tego nie spodziewał. Rozumiem, że biorąc pod uwagę to, co on pokazał w walce z Gustafssonem, był to element, który szlifowaliście w tym okresie przygotowawczym.
Tak, dokładnie. Ja też duży nacisk na to zrobiłem, ponieważ oglądam jego walki. Ja jestem ogólnie fanem. Oglądam wszystkie walki, oglądam Damiana, oglądam dużo zawodników i akurat te walki też oglądałem. Także zaskoczył mnie tym i od razu nad tym też pracowaliśmy. Znaczy ja też dużo teraz szkoliłem tego elementu na Mańkuta, także myślę, że powinno być dobrze, tak?
Czy planujesz kolejną krwawą bitkę i bonus za walkę roku, czy planujesz skończyć to wcześniej?
No tak jak mówię, chciałem się fajnie przywitać z federacją, więc jak byłoby dużo krwi, to byłoby najlepiej dla kibiców. Ale żeby miał kondycję, bo nie tak jak w pierwszej walce z Aresem, tylko żeby to była walka druga jak z Aresem. <laughs>
Pozwól, Paweł, że zapytam jeszcze tylko o jedną rzecz. Wspomniałeś o tej rozpoznawalności, którą daje KSW. Czy odczułeś skok ilości albo zainteresowania fanów twoimi profilami w social mediach po ogłoszeniu dołączenia do KSW?
Tak, zdecydowanie tak. Bardzo, bardzo zauważyłem. Dużo obserwujących, dużo komentarzy, dużo ogólnie takich propsujących ludzi, że są bardzo zadowoleni z tego, że jestem tutaj w końcu i tak dalej. Aż byłem zdziwiony, że aż tyle tego było i że tak ludzie się jarali tą walką po prostu. Bo tak naprawdę jak tak czytam te media wszystkie i tak dalej, bo ja lubię sobie poczytać, to naprawdę ludzie mega byli zadowoleni z tej walki.
A zaskoczyło cię to, że jesteś faworytem w tej walce?
W sumie nie, ponieważ no, mam większe doświadczenie na arenie polskiej, na świecie, tak, no, biłem się w różnych federacjach UFC, ACA, na wszystkich lepszych galach w Polsce przede wszystkim. Także no, tych walk też mam chyba ze 3 razy więcej, czy może 2, coś koło tego. Także dużo mam tych walk, więc pewnie dlatego jestem faworytem. No i tym bardziej mam parę wygranych z rzędu na dobrych zawodnikach przede wszystkim, tak, więc pewnie dlatego jestem faworytem. Ale ja na to w ogóle nie patrzę, ponieważ mówię, uważam Damiana za silnego faceta, z silnym ciosem ogólnie, więc w takiej walce jak ktoś jest silny i ma charakter, to może się wszystko wydarzyć, tak?
Czy występy z KSW możesz łączyć z występami w organizacji Babilon, czy jeszcze nie zbadałeś tego tematu?
No właśnie już parę razy dostałem takie pytanie i właśnie jeszcze tego nie zbadałem, ale muszę się dowiedzieć, tak, Artur Gwóźdź na pewno będzie najlepiej o tym wiedział.
Czyli musimy Artura popytać.
A powiedz, Paweł, masz w planach pas KSW?
No tak naprawdę to nie wchodzę tak daleko, bo tak naprawdę ta walka, która jest teraz, jest dla mnie najważniejsza, tak? Ale no mówię, ja nigdy nie odmawiam walk, więc jeśli dostałbym taką propozycję kiedyś, to zawsze ją przyjmę, tak? Więc ja nie wybieram sobie przeciwników, nigdy nie wybieram, więc jak byłaby propozycja, to pewnie, ale mówię, teraz jest Damian Janikowski, który jest solidnym zawodnikiem, mocnym, tak? No on też chce wygrać, pokazać wszystkim, że może bić się z takimi rywalami, więc to jest najważniejsze, tak? Żeby z nim wygrać, a po walce będziemy gadać.
Analizując wasze style, wydaje się, że najłatwiejszą drogą, paradoksalnie najłatwiejszą byłoby strzelenie Damiana Janikowskiego, bo mówi się, że on tego ciosu, no zdarza mu się nie trzymać. Zgodzisz się z tym, czy to jest może pomysł na ten pojedynek? Bo pchanie się z nim w zapasy z kolei wydaje się takie lekkim samobójstwem.
Ale to pchanie by mogło go mocno zaskoczyć. <laughs> No, co jest grane? I od razu może miałby mętlik w głowie. <laughs> Ale nie, oczywiście ja też lubię takie młyny generalnie. Dużo miałem takich jakby, takich koni, siłaczy i ja lubię walczyć z takimi ludźmi, bo ci ludzie zazwyczaj się też mocno pompują przy tym. A ja się nie pompuję, bo ja jestem taki plastyczny, tak? Jestem plastinio w końcu, <laughs> więc może to byłby też fajny, fajny wynik z tego wszystkiego, jakbym go trochę zmęczył siłowo. Ale nie, oczywiście żartuję, no nastawiam się na swój plan, game plan, mam tam parę rzeczy przygotowanych, więc myślę, że będzie to fajnie wyglądało, ale nie boję się też tych zapasów, bo też bardzo długo już trenuję parter, zapasy, więc myślę, że z 12 lat to spokojnie. Także no nie boję się tego wszystkiego, tak? Mogę bić się w każdej płaszczyźnie, bo jestem wszechstronnym zawodnikiem.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękuję, to znaczy zapraszam jutro na galę, także do zobaczenia. No dziękuję.